Witam was w drugim odcinku z zabawy <laughs> tłumaczem Google. Dzisiaj w szkole z kolegami na przerwie tak po prostu śmialiśmy się z tego, co tłumacz po prostu mówi. Tak się śmialiśmy, że aż niektóre z tych rzeczy sobie pozapisywałem, co tam żeśmy wpisywali. No i mam tu pierwsze takie do wysłuchania, dam wam to wysłuchać. No coś takiego. Dzisiaj będziemy w arabskim języku siedzieć. Parę w arabskich, trochę jeszcze pokombinujemy z tymi tekstami w innych językach. Jeszcze po włosku to puszczę, bo tutaj po włosku też po prawej stronie mam, także posłuchajcie sobie tego, bo według mnie będzie to śmieszne. <laughs> No właśnie, to jest dobre. A nie wiem, nie próbowaliśmy po włosku, więc zobaczymy.
A K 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 I.
<laughs> Okej, to jest dobre. Jakiś inny. O, po chińskim tradycyjnym damy, zobaczymy.
H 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 E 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 A E A E.
<laughs> Okej. Dobra, jeszcze jakiś jeden język, tylko że coś się zawiesiło. A zobaczymy po czesku jeszcze. No, jak się da, da się. I będziemy przechodzić do jakiegoś innego tekstu.
H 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 A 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 E A E.
<laughs> Dobre to jest. To jest dobre. <laughs> Kurde, zabawa tłumaczem Google. Nie no. Dobra, ja sobie tylko kolejny tekst skopiuję i do was wracam za parę sekund. Okej, jestem, mam kolejny tekst tutaj przygotowany, ten wywalamy. Ctrl V, proszę bardzo, wklejone, zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, jak to będzie, bo ja już nie pamiętam nawet. Bomben Achtung. Bomben Achtung. Chyba Achtung Bomben, ale dobra, miało być. Dobra, słuchajcie.
B W B N C U M F X G F D X.
<laughs> Dobra, nie wiem, to jest dobre, będę sobie tego <laughs> potem jeszcze odsłuchiwał. Zobaczmy jeszcze po jakiemu, nie wiem, po czesku. A potem Idziemy na chiński i jeszcze może jakiś.
A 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 B O M B E N A C H T U M F S X G H F F H H T D X H.
Okej, aż nie wiem, co powiedzieć, bo to jest naprawdę, według mnie to jest śmieszne. Może jakoś mega się nie śmieję, ale to jest dobre. Gdzież to mnie wywaliło? Halo. Dobra, ten chiński, jeszcze włoski, potem zobaczymy. Dobra, słuchajcie, posłuchamy tego teraz.
E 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 A B O M B E N A C H T U M F S X T H F F H H T D X H.
<laughs> Okej. <laughs> Chiński też nawet niezły. Chociaż o, włoski z tą krową to po prostu.
A B O M B N A C H T U M F S X G H F F H H T D X H.
Tę krowę jeszcze w ogóle, ta krowa była po prostu mistrzowska według mnie. Coś mi się tu dzieje, nie wiem. Ta krowa była mistrzowska z pierwszego odcinka. A ja sobie jeszcze jeden tekst wezmę, który tam mam i sobie też go posłuchamy, bo może być śmiesznie. A czy tutaj jeszcze my po włosku słuchaliśmy, czy nie? Tak, słuchaliśmy. Okej, teraz sobie go szybko skopiuję i znowu wrócę za parę sekund. Okej, mam jeszcze dwa teksty takie, a potem będziemy sami sobie kombinować, bo ja już mam pewien pomysł, ale to się potem go... Potem się go zrobi. Tutaj, kurde, mi myszka nie chce działać na tym i sobie nie chce działać, muszę zmienić podłoże pod nią. Dobra, jedziemy z tym tekstem, zobaczymy, co tutaj będzie w ogóle. Co jest? A ja tu mam nie ten tekst, a to sekundkę, bo coś mi tutaj nie pasi. Dobra, ja się pomyliłem, nie to sobie skopiowałem. Już szybko tutaj wklejamy. O, teraz jest <laughs> odpowiednie. Z angielskiego chcę tłumaczyć. Okej, no słuchajcie sobie tego.
D F G G J G D D C B B F X F A U M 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 B M M M M B N N N N N.
<laughs> Tłumacz jest dobry. Tłumacz jest dobry. No, nie, po prostu tłumacz rozwala wszystko. Jeszcze tu.
S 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 D F G G H J H G D D C B B F X C V T S S A T U M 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 B O M M M M B E N N N N N N.
Nie no, ten tłumacz po prostu niszczy. Jeszcze czekajcie, a zobaczymy, nie wiem, czeski, bo chiński to tam taki na koniec.
S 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 D F G G H J H G D D C B B F X C V T S S A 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 T U M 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 B O M M M M B E E E E E N N N N N N.
<laughs> Tu pisze bomben, to jest po niemiecku chyba bomba. <laughs> Dobra, jeszcze tego. Jeszcze no. No. Chiński. <laughs> Zawiesiłem się, gdzież to mi zwiało. Uciekło mi gdzieś na dół. Dobra, jeszcze tego posłuchamy. Ja tu pewnie zaraz się ze śmiechu tutaj chyba, nie wiem, posikam albo coś. O, dobra.
S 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 D S T T H H C D D C B B F X C V T S S A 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 T U M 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 B O M M M M B E E E E E N N N N N N.
Nie no, dobra. To jest dobre, dobra, jeszcze przechodzimy do jednego tekstu, a potem będziemy sobie sami coś tutaj jeszcze wymyślać. Okej, mam kolejny tekst skopiowany, kopiuję je sobie i od razu je mam, bo nie muszę ich pisać. To co, bierzemy sobie tutaj kolejny, ten usuwamy, ten nie wiem, czy nie będzie długi dosyć. Zaraz zobaczymy, jaki on jest długi. No trochę jest długi, ale dobra, dajemy go po arabsku.
D F G G J G D D C B B F X F A U M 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 B M M M M B N N N N N D F G G J G.
Nie wiem, czy to czasem nie jest podobny tekst, ale albo taki sam nawet. Znaczy, na pewno nie taki sam. Jeszcze zobaczymy sobie po chińsku, a potem będziemy sami pewnie już kombinować. Chyba że jeszcze po czesku.
S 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 D S T T H H C D D C B B F X C V T S S A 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 T U M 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 B O M M M M B E E E E E N N N N N N S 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 D S T T H H C.
Podczas wymawiania S mam wrażenie, jakby jeszcze, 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 jakby tak tłumacz mówił. A teraz ja sobie coś tutaj wykombinuję. Co by tutaj wpisać? Na szybko coś sobie muszę w miarę tutaj wymyślić. B, O, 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 B, O. Dobra, bo za dużo tego będzie zaraz i będzie to pół godziny czytał jeszcze.
Pił, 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 pił.
Pił. <laughs> Trochę brzmiało jak takie udawane strzelanie przez dziecko. Albo jak słowo pił. Pił. Że coś pił. Dobra, nie wiem. Tr, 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 tr. Takie coś by się przydało. Zobaczymy, jak to wpiszę. Co on zrobi. Tylko żebym teraz nie pomylił, bo tutaj się mogę pomylić. O właśnie, chyba się pomyliłem. Tyry, y, tyry, y, tyry, y, tyry, m. Ry, y, tyry, y, tyry, y, tyry, y, tyry, y, tyry, y, tyry, y. Dobra. Będzie w miarę, długość jest odpowiednia, także zobaczymy, co na to powie. Tr, tr, tr.
R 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 R.
<laughs> Ten dźwięk na końcu jeszcze. A zobaczymy, jak ten. E, R, R, O, R. Teraz Ctrl C, B. Czekajcie. Kopiuj. Teraz Ctrl V. Dobra, fajnie mi się skopiowało. Ten. Co to miało być? No nie, jak mogło mi to wylecieć? Nie wiem. Dobra, już mi się przypomniało. E, R, R, O, R, R, E, R, R, O, R. Dobra. Error, error. Dobra, prawy, kopiuj. Ctrl V, wiedziałem, że mi źle ten, że mi źle to zaznaczy.
O Jesus. Dobra, napiszemy ręcznie. E, R, R, O, R, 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 E, R, R, O, R. Będzie. No to teraz słuchajcie sobie i ja też sobie posłucham. Zobaczymy, cóż nam tutaj to powie.
R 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 R.
<laughs> Okej. R, R. No, nie wiem, coś ja tu w ogóle popisałem, bo tutaj E, R, R, O, R, E, R, R, O, R, R. Dobra. Wydaje mi się, że jest dobrze, to skasujemy. A zobaczymy, jak krowa powie. K, R, O, W, A. Ta, co bardzo śmieszna, najśmieszniejsza z poprzedniego odcinka.
K R
Kertruer?
K R.
No coś takiego.
KROWA.
To już było. Krowa jednak po włosku wymiata.
Krowa.
Nie taka krowa. Jesus. To ma być z dużej. Chwila. Aha, nie, bo tu się z małej napisze. Dobra, nieważne. Na koniec sobie krowę puścimy. A ja coś sobie tutaj, wow, wymyślę. Malu, maluchy. Wróć. Może się nie pomylę. A jak się pomylę, to będzie śmieszniej. Bo wtedy zazwyczaj śmieszniej czyta. Maluch, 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 tak. Maluch, że samochód.
M L O C M L O C M L O C M L O C M L O C M L O C.
Między tymi było słychać takie jakby uderzenie lekkie o coś albo szorowanie czegoś o czymś. Nie wiem, takie ja zwróci, tak mi się właśnie wydawało, jak tłumacz kończył to zdanie. Nie wiem, posłuchajcie sobie jeszcze raz może, cofnijcie sobie, albo ja wam puszczę w sumie.
M L O C M L O C M L O C M L O C M L O C M L O C M L.
No, było tam takie właśnie słychać takie tf, co skończył słowo, tutaj było słychać zawsze, znaczy zawsze, tylko nie w ostatnim słowie. Było to słychać, ciekawe. A jeszcze po włosku.
M A L U C H M L U C H M A L U C H M A L U C H M L U C H M A L U C H.
Okej, dobra, ja teraz mam pewien pomysł. Tylko że żeby go zrobić, to muszę sobie spauzować nagranie, bo będę tutaj trochę kombinował, bo chcę coś napisać od tyłu, co będzie ciężkie, więc ja sobie tutaj pokombinuję chwilę poza nagraniem i od razu wrócę. Dobra, mam to, co chciałem. Ciekawe, kto z moich znajomych, bo na pewno to obejrzą, skuma, o co w tym chodzi. Co ja napisałem? Co napisałem od tyłu? Zobaczymy, kto się skapnie. Jak się ktoś skapnie, to niech pisze w komentarzu, co tutaj pisze. A jeżeli to jest mój znajomy, to jeszcze będzie wiedział, o co chodzi. Dobra.
Ulili B Ayardina.
<laughs> Eardyna. A po włosku?
O L L B A E R D N A.
Okej. To być może jak ogląda to pewna osoba, to będzie nawet mogła się z tego jeszcze... będzie wiedzieć, jak coś brzmi. Ale dobra. Jak coś brzmi, jak po prostu to brzmi, co powiedziałem. Nie wiem w ogóle, po co ja to gadam, ale dobra. Kombinujcie teraz, co to może znaczyć. A ja sobie tutaj będę wymyślał kolejne. O, a wpadłem sobie na pomysł, że napiszemy sobie nazwę programu do nagrywania, którym nagrywam. Tutaj proszę bardzo. Tylko że z dużych liter. A, C, T, I, O, N. Gdzie jest wykrzyknik? Nie jedynka, wykrzyknik. Dobra, zobaczymy, jak powie nazwę mojego programu, tylko z dużych liter całą.
S I N
Esiun. Azione.
Azione.
Azione. No, to mój program się nazywa Azione po włosku. Nie zmieniło się to bardzo, ale co tam. Dobra, coś takiego sobie wymyśliłem.
K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K I
Ekech, ekech, echech. <laughs> Jeszcze pomyliłem, echech. <laughs> Dobra. Fajnie. Fajnie nagrywam ten odcinek od chyba 20 minut. Ludzie, ile on będzie trwał. Dobra. To teraz takie coś. Nie wiem co. Nie mam pomysłu.
I, N, K, U. Dobra, zobaczymy, jak to powie. Jeszcze nie kończymy, ale zbliżamy się do końca.
O B B L A L W M O D C N K U.
Dobra. Ja to skopiuję. Może mi się przyda, albo mi się nie przyda. A napiszemy Skype. S, K, Y, P, E.
K B
A po włosku.
Skype.
Aha, jak po polsku? No, chiński tradycyjny.
SKYPE.
Okej.
Skype.
<laughs> Jeszcze bardziej jak po polsku. Dobra. A po uproszczonym?
SKYPE.
Chyba nie ma różnicy. Po... Nie to. A dobra.
Skype.
<laughs> Dobra. Dobra. Cebuański? Można? Nie można. Albański?
Skype.
<laughs> Azerbejdżański. Dobra. Hawajski jeszcze sprawdzimy. A nie, nie da się. No to trudno. Aha, i se skopiowałem. Kurde! Dobra, skopiowało mi się, a miałem tamto skopiowane, więc trudno. Ten odcinek według mnie długo trwa, także zaraz będziemy kończyć.
O B B L A L W M O D C N K R B R M D U G D N M U J J R Z J C R D C R R K R R L D R J.
Okej, no to w każdym razie wiecie, co macie robić. Jeszcze sobie sprawdzimy tutaj po włosku. Włoski jest na dole.
Dal Baio N A T Y L W T Y M O D C I N K U Z A P R A S Z M D O G L Dania Mo I S R Z U N C H R T E D C Z T R K R S Z L O D Z E J.
Myślałem, że już nie skończy mówić. Dobra, w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał z tego Google Tłumacza. Zapraszam do oglądania Uncharted 4 Kres Złodzieja na moim kanale. Na razie pojawiły się dwa odcinki, a będą się pojawiać całe, aż przejdę całą grę. Nie wiem, czy na 100%. No ale mam nadzieję, że ten odcinek i inne na moim kanale, czyli głównie Uncharted 4, wam się spodobają. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Oglądajcie moje inne odcinki. No i cześć.